No to siemaneczko, moi drodzy. Mam dla was nowinę. Robimy upgrade mojego peceta. Zamówiłem, kupiłem dwie nowe części. Procesor i płytę. Później będą ramy i zasilacz. Więc zapraszam do oglądania. No to macie Aorus Z390 Ultra. Co w nim mamy? Mamy to generacja 9 Intel Optional Memory. Jak widzicie, tak się prezentuje pudełeczko. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Tak się prezentuje płytka. Kurna, ręka mi się trzęsie, bo przed chwilą zbierałem komputer. O, tak się prezentuje Aorusik. No, nie wiem, czy już widzicie. Tutaj mamy Intel. Intel. No, fokus. Czekajcie, czekajcie. Załapię fokus. Nie załapię. No dobra, to inaczej, pod światło. O. I mamy i7 9700K 3600. No, no to pięknie, nie? No.